Cześć, tu Książkowy Miszmasz. Dziś bierzemy na warsztat książkę, która zmusi Was do zadania sobie jednego z najstarszych i najbardziej przerażających pytań, jakie kiedykolwiek postawiła literatura. Czy potwory rodzą się potworami, czy są nimi robione? Wyobraźcie sobie dziecko. Samotne, otoczone zbrodnią, cierpieniem i brutalnością od pierwszych chwil życia. Dziecko, które potrafi zobaczyć przyszłość, ale nie może jej zmienić. Dziecko, które nigdy nie poznało ciepła, bezpieczeństwa ani miłości. I teraz wyobraźcie sobie, że to dziecko dorasta i staje się jednym z najpotężniejszych ludzi w galaktyce. Tym właśnie był Konrad Curze, znany jako Nocny Upiór, prymarcha ósmego Legionu Astartes. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej jego historii, ale nie tej opowiedzianej suchymi faktami. Zajrzymy do jego umysłu, zajrzymy do jego lęków, obsesji i snów. Bo książka Konrad Curze, Nocny Upiór autorstwa Guya Haleya nie jest prostą biografią upadłego bohatera. To psychologiczny horror. Zaczynamy. Konrad Curze, Nocny Upiór. Dla wielu fanów uniwersum Warhammera to synonim szaleństwa, przemocy i czystego terroru. Ale jeśli spojrzymy głębiej, a książka zmusza nas do tego, zobaczymy postać, która wykracza poza standardowy schemat potwora. Nie mamy tu do czynienia z klasycznym czarnym charakterem. Konrad to nie tylko kat Imperium, to także jego produkt i ofiara. Zacznijmy od początku. Konrad, jak każdy z prymarchów, został stworzony przez imperatora w tajnym projekcie genetycznym. Miał być nadczłowiekiem, dowódcą Legionu, przywódcą, który zaprowadzi porządek we wszechświecie. Ale coś poszło nie tak. Zanim imperator zdążył go odnaleźć, Konrad został wyrzucony na planetę o nazwie Nostramo. I nie był to przyjazny świat. To była planeta pogrążona w całkowitym moralnym rozkładzie, pełna przestępczości, nędzy, strachu i bezprawia. Małe dziecko, porzucone w takim świecie, musiało nauczyć się przetrwać, a Konrad Curze nie tylko przetrwał. On zaprowadził porządek. Ale zrobił to w jedyny sposób, jaki znał, przez strach, przemoc i bezlitosne egzekwowanie sprawiedliwości. Był cieniem w ciemności, który karał winnych z brutalnością nie mającą sobie równych. W pewnym sensie jak mroczny Batman, ale pozbawiony wszelkich ograniczeń moralnych. To właśnie wtedy otrzymał swoje przydomki. Nocny Upiór, Cień, Zgroza Nostramo. Gdy imperator w końcu go odnalazł i uczynił prymarchą ósmego Legionu, Konrad nie przestał działać według tej filozofii. Wręcz przeciwnie, przekazał ją swoim synom, kosmicznym Marines, znanym jako Nocni Łowcy.
Ich dewiza? Strach jest najskuteczniejszym narzędziem porządku. I stosowali ją konsekwentnie aż do samego końca. Ale to nie tylko środowisko ukształtowało Konrada. Jego największym przekleństwem był dar, lub raczej klątwa, przewidywania przyszłości. Już jako dziecko widział, co go czeka. Nie tylko swoją śmierć, ale też przyszłość całej galaktyki. Widząc z góry, że upadnie, że zostanie zdradzony, że stanie się potworem, przestał z tym walczyć. I tu pojawia się tragiczny wymiar tej postaci. Konrad nie był tylko katem, był prorokiem, który nie miał wyboru. Albo tak sobie to wmawiał. W książce Guy Haley ten aspekt wybija się na pierwszy plan. Narracja ukazuje nam jego wspomnienia, sny, majaki i rozmowy, w tym jedną z najbardziej przejmujących, z mechaniczną atrapą Imperatora, którą sam stworzył, by prowadzić z nią niekończący się dialog. To nie tylko narzędzie ekspozycji. To symbol jego potrzeby zrozumienia, akceptacji, może nawet przebaczenia, a może potępienia? Konrad nie wie, czy chce być zbawiony, czy zniszczony, ale wie jedno: świat, który zna, nie zna litości. I właśnie dlatego w książce Konrad Curze, Nocny Upiór, nie czytamy o potworze zewnętrznym, lecz o potworze wewnętrznym, o człowieku, który całe życie spędził na granicy między prawem a szaleństwem, sprawiedliwością a zemstą, przeznaczeniem a wolną wolą. To nie jest opowieść o złoczyńcy. To tragiczna historia osoby, która uwierzyła, że z góry została skazana na rolę kata i w tej roli się zamknęła aż do samego końca. Właśnie dlatego Konrad Curze to jedna z najbardziej złożonych, niejednoznacznych i przejmujących postaci w całym uniwersum Warhammera. I właśnie dlatego ta książka robi tak ogromne wrażenie. Jedną z najmocniejszych stron książki jest jej forma. To nie jest klasyczna biografia. Nie jest to również opowieść przygodowa, wojskowa czy nawet liniowa historia moralnego upadku. To raczej transmisja z pękniętego umysłu. Guy Haley zdecydował się na ryzykowny, ale niezwykle trafny zabieg narracyjny. Zanurzył nas w chaotycznej, fragmentarycznej świadomości prymarchy. Nie mamy tu rozdziałów z jasno wytyczonym początkiem, rozwinięciem i końcem. Zamiast tego dostajemy coś, co przypomina labirynt wspomnień, majaków, snów i halucynacji, przez które musimy się przedrzeć razem z Konradem. To trochę tak, jakbyśmy nie czytali książki, tylko czytali jego myśli, prosto z umysłu będącego na skraju rozpadu. I to działa, momentami aż zbyt dobrze. Już od pierwszych stron czytelnik wrzucany jest w sam środek rozmowy, którą Konrad prowadzi ze sztuczną atrapą Imperatora. Tak, dobrze słyszysz. Prymarcha zbudował sobie mechanicznego sobowtóra własnego ojca, a raczej jego wizję. Zimnego, bezdusznego, niemechanicznego Boga, który słucha, ale nie odpowiada.
Te rozmowy są zarówno przejmujące, jak i przerażające. Nie wiadomo, czy Konrad rozmawia z tym automatem, z samym sobą, czy może z czymś jeszcze głębiej skrytym. To narzędzie, które służy jako lustro, miejsce, w którym Konrad odbija własne obsesje, lęki, wyrzuty sumienia. I nie otrzymuje żadnej odpowiedzi. To cisza, która dobija go bardziej niż jakakolwiek kara. W miarę rozwoju książki jesteśmy świadkami licznych powrotów do przeszłości dzieciństwa na Nostramo, pierwszych egzekucji, spotkania z imperatorem, konfliktów z braćmi, rozłamów w Legionie. Ale to wszystko podane jest w formie emocjonalnych zrywów pamięci. Jeden moment Konrad wspomina jako bohater, drugi jako kat. W jednej chwili widzi siebie jako zbawcę planety, chwilę później jako mordercę, który z zimną krwią zabija dla własnej satysfakcji. To, co robi Haley, to psychologiczna wiwisekcja, otwiera umysł Konrada na oścież i każe nam patrzeć. A to nie jest widok komfortowy. Widzimy wszystkie mechanizmy obronne, całą hipokryzję, gniew, ból, a przede wszystkim samotność. Bo wbrew temu, co może się wydawać, Konrad nie był złoczyńcą głodnym władzy jak Horus, ani fanatykiem jak Lorgar. Był nadczłowiekiem, który nie wytrzymał ciężaru bycia sobą. Ciekawym aspektem jest też to, jak Haley pokazuje brak chronologii jako mechanizm narracyjny. Z początku można się pogubić, czy to już, czy dopiero będzie, czy on to mówi, czy sobie wyobraża, ale z czasem ten chaos przestaje przeszkadzać, zaczyna być integralną częścią postaci. I to właśnie jest mistrzostwo tej książki, forma odpowiada treści. Szaleństwo Konrada nie jest tylko opisane, ono jest przeżywane przez czytelnika. Dla jednych ta forma będzie absolutnie fascynująca, szczególnie dla tych, którzy lubią złożone narracje, psychologiczne studia postaci, klimat rodem z Lovecrafta. Dla innych może być zbyt ciężka, bo nie oszukujmy się, ta książka wymaga skupienia, cierpliwości i pewnej odporności psychicznej. Nie ma tu scen akcji, nie ma widowiskowych bitew, nie ma jednoznacznych bohaterów i złoczyńców. Jest tylko człowiek, który rozmawia sam ze sobą, aż do granicy wytrzymałości. Niektórzy porównują tę książkę do Jądra ciemności Konrada albo Zbrodni i kary Dostojewskiego i to nie są porównania na wyrost. To literacka próba zrozumienia, czym jest moralność w świecie, który nie zna litości.
Czy w świecie, w którym wszystko zmierza ku zagładzie, można jeszcze być sprawiedliwym? Czy strach może być formą miłości? A może to tylko usprawiedliwienie dla okrucieństwa? W tym labiryncie myśli Konrada błądzimy bez przewodnika, a każde jego wspomnienie, zamiast odpowiedzi, daje tylko kolejne pytania. I to właśnie sprawia, że ta książka tak mocno zostaje w głowie. Aby zrozumieć, kim stał się Konrad Curze, musimy wrócić do miejsca, które go ukształtowało. Do miejsca, które już w chwili jego przybycia było umierające. Nostramo. W świecie Warhammera mamy wiele ponurych planet, ale Nostramo to osobny poziom ciemności. To nie była tylko zdegenerowana kolonia przemysłowa. To była planeta gnijąca od środka fizycznie, moralnie, społecznie. Gdy kapsuła z maleńkim prymarchą spadła z nieba, Nostramo już była trupem, który jeszcze chodził. Książka bardzo wyraźnie pokazuje, że Konrad nie stał się mroczny przez przypadek. On przyszedł na świat w ciemności i nigdy jej nie opuścił. Ulice miasta, w którym się wychował, pełne były gangów, skorumpowanych urzędników i obojętności. Zbrodnia była normą, a prawo martwym wspomnieniem. Ludzie żyli w strachu, ale nie przed sprawiedliwością. Przed tym, kto dziś ich okradnie, pobije albo zamorduje. Mały Konrad, wtedy jeszcze bez imienia, pojawił się w tym świecie jako milczący obserwator. Nie został znaleziony przez żadną rodzinę. Nie miał mentora, nie miał języka, kultury, niczego. Ale miał dwie rzeczy. Zdolność widzenia przyszłości i głęboko zakorzenione poczucie dobra i zła. A to, w połączeniu z dziecięcym umysłem i brutalnym środowiskiem, dało początek czemuś niepokojącemu. Konrad przez pierwsze lata swojego życia po prostu patrzył. Widząc zbrodnie, gwałty, zabójstwa, nie rozumiał, czemu nikt nie reaguje. Czemu społeczeństwo akceptuje to wszystko jako normę. I wtedy przyszedł przełomowy moment. Pierwsze morderstwo, którego się dopuścił. Nie dla zemsty, nie dla satysfakcji, ale z potrzeby zatrzymania zła. Tak narodziła się jego metoda. Zastraszyć przestępców tak bardzo, by bali się nawet pomyśleć o zbrodni. W mroku nocy, niczym widmo, Konrad zaczął eliminować tych, którzy krzywdzili innych. Początkowo po cichu, później widowiskowo, brutalnie, z przesłaniem. Ciała wieszane na hakach, rozczłonkowane trupy, ślady krwi ciągnące się przez całe dzielnice. Każde działanie miało wywołać efekt psychologiczny. Strach był jego bronią. I działał. W ciągu kilku lat Nostramo ucichło. Zbrodnie ustały. Mieszkańcy nie wiedzieli, kto za tym stoi. Zaczęli szeptać o nocnym upiorze, o mścicielu z ciemności. Konrad, choć działał samotnie, był przez wielu traktowany jak duch, jak kara od losu. Ale to nie była boska sprawiedliwość. To była ludzka desperacja ubrana w mit.
Kiedy imperator w końcu odnalazł swojego zagubionego syna, zastał planetę dziwnie spokojną, ale ten pokój był wymuszony, sztuczny. Opierał się nie na wartościach, lecz na strachu przed cierpieniem gorszym niż śmierć. I teraz uwaga, to jest absolutnie kluczowe dla zrozumienia Konrada, bo od tej chwili aż do samego końca jego filozofia pozostała niezmienna. Strach to najlepszy regulator społeczeństwa. Nie miłość, nie edukacja, nie współczucie, tylko czysta, obezwładniająca groza. Gdy Konrad został uznany przez imperatora za prymarchę ósmego Legionu i stanął na czele Nocnych Łowców, nie zmienił swojego podejścia. On je tylko przeskalował. Zamiast karać przestępców z jednej planety, zaczął rozsiewać strach na skalę galaktyczną. Jego legion stał się narzędziem psychologicznej wojny, a sam Nocny Upiór symbolem nielitościwej sprawiedliwości. Ale wracając do Nostramo, w książce Konrad wraca tam wielokrotnie, w swoich wspomnieniach, halucynacjach i koszmarach. To nie jest miejsce, które można opuścić. To matka, grób, trauma i fundament. Nostramo było jego piekłem i jego pierwszym polem bitwy, ale też miejscem, które ukształtowało go tak nieodwracalnie, że nigdy nie był w stanie go opuścić emocjonalnie, mentalnie, moralnie. I tu pojawia się tragiczny aspekt tej historii, bo Nostramo, choć upadłe, mogło zostać odmienione inaczej. Ale Konrad nie znał innej drogi niż kara. Nie znał innych narzędzi niż ból, szok i terror. Może gdyby został znaleziony wcześniej, może gdyby ktoś go nauczył, że sprawiedliwość nie musi być brutalna. Ale nie. Konrad musiał sam siebie wychować w świecie, który nie znał współczucia. I dlatego stworzył moralność opartą na strachu, bo niczego innego nie znał. W każdej dobrej tragedii musi pojawić się moment, w którym bohater patrzy w przyszłość i wie, że nie ma już ucieczki. W przypadku Konrada ta chwila trwa całe jego życie, bo Nocny Upiór nie miał złudzeń. Już jako młody chłopak na Nostramo widział, jak umiera. Wizje nawiedzały go od początku, wyraźne, uporczywe, nieuchronne. I co najgorsze, nigdy się nie myliły. W książce Guy Haley serwuje nam nie tylko opowieść o upadku. On prowadzi nas przez rozpad człowieka, który wie, że jego historia kończy się katastrofą i nie robi nic, by ją zatrzymać. Dlaczego? Bo Konrad nie wierzy, że może coś zmienić. Nie dlatego, że brak mu siły, nie dlatego, że brak mu determinacji, tylko dlatego, że już dawno utracił wiarę w sens walki z losem. To właśnie sprawia, że jego postać jest najtragiczniejszą spośród wszystkich prymarchów. Nie Angron, który utonął w furii, nie Mortarion, który został zdradzony przez własną ambicję, ale Konrad, który po prostu zrezygnował. Jego życie to nie ciąg błędów, to pasywne dryfowanie ku katastrofie, z pełną świadomością, że wszystko się skończy źle.
I ten motyw przewija się przez całą książkę. Konrad rozmawia z atrapą Imperatora, z własnym sumieniem, z przeszłością. Nie szuka przebaczenia, nie błaga o zrozumienie. On tłumaczy, jakby chciał zostawić po sobie akt oskarżenia przeciwko światu, który nigdy go nie chciał. Bo to właśnie czuje, że nie odszedł od światła, że światło nigdy po niego nie przyszło. Konrad nie został wybrany, nie został wychowany. Zamiast tego został rzucony w sam środek piekła, gdzie musiał stworzyć własne zasady, a kiedy już go odnaleziono, był za późno uformowany, zbyt zniszczony, zbyt skrajny. I to zderzenie dwóch światów, jego brutalnego, moralnie czarno-białego pojmowania sprawiedliwości i złożonego, pełnego kompromisów imperium, musiało skończyć się buntem. Nie od razu. Na początku próbował, naprawdę próbował być częścią czegoś większego, ale nie pasował, nie ufał i nie był w stanie zapomnieć o tym, co widział w swoich wizjach. I tu dochodzimy do jego absolutnej obsesji na punkcie przeznaczenia. Konrad uważał, że każdy akt oporu wobec przyszłości jest tylko odroczeniem wyroku, że cokolwiek zrobi, zginie z ręki zabójcy, stracony jak zbrodniarz. I kiedy już do tego dochodzi, nie walczy, nie ucieka, nie prosi o litość. Wręcz przeciwnie, prowokuje los. Działa tak, by przyspieszyć to, co nieuniknione. Atakuje braci, prowadzi nocnych łowców w coraz mroczniejsze czyny i ostatecznie siedzi samotnie w ciemności, czekając, aż Vindicare przyjdzie po jego głowę. To nie jest akt odwagi, to krzyk człowieka, który chce udowodnić, że miał rację. Że jego śmierć nie jest porażką, tylko dowodem, że świat zawsze był przeciwko niemu. I właśnie w tym tkwi największy dramat Konrada. Nie w jego brutalności, nie w liczbie ofiar, ale w kompletnej rezygnacji z siebie. W momencie, w którym mógł szukać nowej drogi, wybrał milczenie. W momencie, w którym mógł zawalczyć o coś więcej, wybrał ciemność, bo w jego oczach nie było niczego, co warto ratować. Imperator go odrzucił, bracia go zdradzili, a jego własny legion rozpadł się na potwory, które w końcu nawet jego zaczęły się bać. I tutaj Guy Haley robi coś mistrzowskiego. Nie pokazuje Konrada jako jednoznacznego złoczyńcy. Pokazuje go jako człowieka, który sam już nie wie, kim jest. Który nie prosi o zrozumienie, ale desperacko pragnie, by ktoś choć raz powiedział mu: nie jesteś sam. Ale ta książka nie daje prostych odpowiedzi. To nie jest historia odkupienia. To nie jest moralitet. To jest tragedia w czystej postaci, w stylu antycznych dramatów. I to właśnie czyni książkę tak potężną, emocjonalnie ciężką lekturą. To nie jest space opera. To nie jest heroiczna saga. To opowieść o człowieku, który nie miał szans wygrać i nawet nie próbował.
Każdy bohater jest odbiciem tych, którzy go otaczają. W przypadku Konrada to odbicie jest poszarpane, pełne rys, przebarwień i krwi. Bo choć książka skupia się na głównej postaci, to właśnie postaci drugoplanowe odsłaniają jego prawdziwe oblicze. Nie są tylko tłem. Nie są statystami w mrocznym teatrze szaleństwa. Oni reprezentują sumienie Konrada, każdy na swój sposób. Weźmy Sewatariona, znanego po prostu jako Sewatar. Pierwszy kapitan Nocnych Łowców, bezwzględny wojownik, ale też człowiek o sarkastycznym umyśle i wewnętrznej sile, której Konrad chyba mu zazdrościł. Sewatar nie jest ślepy. On widzi, że jego prymarcha się rozpada. Nie pochwala wszystkiego, co się dzieje. Nie boi się powiedzieć tego głośno, a mimo to trwa przy Konradzie. Dlaczego? Bo między nimi jest coś więcej niż lojalność. To przywiązanie zrodzone z bólu, z poczucia, że są jedynymi, którzy naprawdę rozumieją, co to znaczy być ukształtowanym przez ciemność. Z drugiej strony mamy Cenga, jedną z najbardziej poruszających postaci w książce. Jego rozmowa z Konradem to emocjonalna bomba. Ceng błaga swojego ojca genetycznego, by się zatrzymał, by przestał zsuwać się w obłęd, by ocalił resztki człowieczeństwa. A Nocny Upiór? Konrad się śmieje. Nie ze złośliwości, nie z pychy. Śmieje się, bo ten moment już dawno minął, bo on już nie widzi możliwości ocalenia ani siebie, ani innych. To scena, która przyprawia o dreszcze. Nie dlatego, że Konrad odrzuca błagania, ale dlatego, że robi to beznamiętnie, jakby miał przed sobą książkę, której zakończenie już zna i nie ma sensu zmieniać stron. A potem jest Talos Valkoran, Czarne Serce, prorok ciemności, jeden z najbardziej interesujących nocnych łowców z późniejszej historii Legionu. W tej książce pojawia się raczej jako cień przyszłości, ale jego obecność symbolizuje coś bardzo istotnego – kontynuację dziedzictwa Konrada, ale bez złudzeń. Talos nie czci prymarchy jako Boga, nie wybiela jego czynów, ale też go nie potępia. Po prostu przyjmuje go takim, jakim był szalonym, cierpiącym, potężnym i przegranym. To przez te postacie widzimy, jak głęboko Konrad wpływał na ludzi wokół siebie. Nie jako lider, ale jako siła destrukcyjna, wokół której inni musieli się zdefiniować na nowo. Jedni go nienawidzili, inni próbowali ocalić, jeszcze inni zdradzić, bo nie widzieli już w nim nadziei. I tu pojawia się niezwykle ważny kontrapunkt. Corvus Corax, prymarcha Kruczej Gwardii. On również miał mroczne początki. Również znał ból, samotność i brutalną rzeczywistość. Ale Corax wybrał inaczej. Walczył o to, by światło przebiło się przez mrok. Był gotów płacić cenę, ale nigdy nie odrzucił nadziei. W porównaniu do Konrada, Corax dowodzi, że wybór był możliwy, że nie każde dziecko ciemności musi stać się demonem. I to właśnie czyni Konrada jeszcze bardziej tragicznym, bo miał przed sobą alternatywę.
ale jej nigdy nie uznał za realną. Konrad nie wybrał zła. On po prostu wybrał nie wybierać. Oddał się bierności, dryfowi, przeświadczeniu, że wszystko już zapisano, że każda próba zmiany losu jest tylko kolejnym rozdziałem tragedii. I w tych relacjach z Sevatarem, Tsengiem, z cieniem Talosa, ten jego brak decyzji bije najmocniej. Bo ci ludzie nie są tylko jego żołnierzami. Oni są zwierciadłami, które pokazują, co mogło być i co zostało zaprzepaszczone. Zaufanie, które nie zostało odwzajemnione. Miłość, która została wyśmiana. Lojalność, która została wypaczona. Wszystkie te pęknięcia prowadzą do nieuchronnego rozpadu. Nie tylko umysłu Konrada, ale całego Legionu. Bo jak może przetrwać armia, która nie wierzy już w swojego dowódcę? A co gorsze, jak może przetrwać dowódca, który nie wierzy w siebie? Pora podsumować całą książkę. Pierwszą rzeczą, którą trzeba oddać Guyowi Haleyowi, jest dogłębna analiza psychologiczna postaci Konrada. To nie jest książka o bitewnej chwale czy heroicznym poświęceniu. To intymna podróż w głąb umysłu kogoś, kto nie tyle oszalał, co został złamany na tysiąc sposobów. Autor nie próbuje wzbudzić w nas litości, ale sprawia, że zaczynamy rozumieć. A to, w przypadku tak mrocznej postaci, jest ogromnym osiągnięciem. Drugim wielkim plusem jest nieszablonowa narracja. Nie mamy tu klasycznej, chronologicznej historii. Zamiast tego dostajemy strumień świadomości, wspomnienia, dialogi z halucynacjami i rozpaczliwą próbę złożenia własnego życia w jedną spójną całość. Ten styl może być wymagający, ale idealnie pasuje do portretu człowieka na krawędzi szaleństwa. Do tego dochodzi klimat grozy ciężki, lepki, momentami niemal lovecraftowski. Atmosfera przytłacza, czuć strach, paranoję, klaustrofobię, a dialogi, choć oszczędne, są perfekcyjnie dobrane. Szczególnie te z postaciami takimi jak Sevatar czy Tseng, które rezonują długo po zamknięciu książki. Niestety znajdą się też wady. Przede wszystkim narracja może być zbyt chaotyczna dla nowych czytelników. Jeśli nie znasz dobrze uniwersum Warhammera, możesz poczuć się zagubiony. Nie ma tu ekspozycji ani wprowadzenia. Haley zakłada, że czytelnik zna realia i postacie. Kolejnym minusem jest skrajna brutalność. Nie ma tu miejsca na subtelność, krew, tortury, egzekucje, to codzienność. Dla niektórych może to być odpychające, szczególnie gdy przemoc staje się narzędziem narracyjnym, a nie tylko tłem. I wreszcie brak jednoznacznych odpowiedzi. To nie jest książka, która prowadzi cię za rękę. Nie powie ci, czy Konrad był potworem, ofiarą czy symbolem czegoś większego.
Zostawia tobie decyzję, a to może frustrować tych, którzy oczekują jasnego morału. Tak, jeśli szukasz mrocznego, gęstego portretu psychologicznego, pełnego niedopowiedzeń, moralnych szarości i narracyjnych eksperymentów. To opowieść, która bardziej przypomina teatralny monodram niż klasyczną powieść science fiction. Nie, jeśli oczekujesz tradycyjnej historii o bohaterach i złoczyńcach. Tu nie znajdziesz triumfu, odkupienia ani katarsis. To studium upadku i desperacji. I choć niełatwe w odbiorze, potrafi zostać w głowie na długo po przeczytaniu ostatniej strony. To była jedna z najmocniejszych książek, jakie miałem okazję przeczytać w całym uniwersum Warhammera. Konrad Curze Nocny Upiór to nie jest kolejna historia o potworze czy bezwzględnym wojowniku. To bardzo osobista, momentami wręcz przytłaczająca opowieść o człowieku, który został potworem, bo tak kazano mu żyć. Książka zmusza do refleksji, wywraca do góry nogami stereotypy o bohaterach i złoczyńcach i pokazuje, jak cienka jest granica między światłem a cieniem. Jeśli już czytaliście tę pozycję, koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak ją odebraliście. Które momenty was zaskoczyły? A może macie swoje ulubione postaci z uniwersum, o których chcielibyście usłyszeć więcej? Chętnie przeczytam wasze propozycje, bo planuję kolejne recenzje i chciałbym, żebyście mieli na nie realny wpływ. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Książkowego Miszmaszu. I niech Imperator ma was w swojej opiece.